Dzień dobry, panie Waldku.
Co?
No dzień dobry, no to nie poznaje mnie pan?
No dzień dobry. Poznaję, a co pan mnie tak zza pleców?
No nie, bo tak przechodziłem, co pan tu robi?
Co ja robię? No zarabiam na życie, normalnie.
No to każdy zarabia, ale w jaki sposób pan zarabia? Co pan, wodę, wodę? To to?
Słyszał pan o tych gościach, co sami robią wódkę?
No, no tak, afera.
No, to to są neptki, ja panu powiem. Kupuję, proszę pana, mazowszankę.
No.
Ona kosztuje tam dwa tysiące.
No.
Niech pan uważa. Przelewam do butelki Perrier i to kosztuje prawie piętnaście.
Aha.
Czyli trzynaście na czysto, na jednej flaszce, rozumie pan? Zamieniam.
No dobrze, no. A, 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 a skąd pan ma bute, butelki?
No kupuję Perrier, później wylewam i na to miejsce idzie, rozumie pan, mazowszanka. trzynaście tysięcy na butelce. Chce pan łyka? Bo i tak mazowszanka tu wejdzie.
No tak.
To niech pan nie mówi, bo mnie skasują, wie pan.
No ale no skąd, no?
No.
Wszystkiego dobrego.